Witajcie, dziś jedziemy do dealera Massey Ferguson, gdzie czeka na mnie bardzo ważne i odpowiedzialne zadanie. Zajrzymy też po drodze do rolnika, który również posiada Massey Fergusona. Jedźcie ze mną.
To ojciec miał wniosek złożony na 330. Jak to kiedyś były na przydziały te ciągniki. Było ciężko z tymi ciapkami i powiadomienie tam przyszło chyba jakieś, że jak chce Fergusona 255, no to jest to aktualne, że może dostać pozwolenie na tam tego wniosku zakup, nie? No i ojciec był przeciwny, bo to nie wiedział, co to jest, co to za ciągniki. No starsi ludzie byli tam przyzwyczajeni, że tam był ciapek 330 czy tam 328, 40, 11. No aczkolwiek my już tutaj wiedzieliśmy, co to mniej więcej je i z bratem po prostu żeśmy ojca namówili, nie? Że to dobry ciągnik będzie, dobrze będzie się sprawował. Mówiliśmy, że to jest trzycylindrowy, jest mocniejszy, moc tego silnika jest w ramach 40 tam. Potem powoli, powoli przywykł do tego, że jednak to jest dobra maszyna, radzi sobie w polu dobrze. No i tak zostało się to, nie? No i mamy to od nowości od 86 roku. Jest zrywny ciągnik, także do prac takich polowych, letkich, on się super nadaje, nie? To tam jak mieliśmy 40, to on objechał ją. Nie? Mamy tam agregat taki tam koło 4 metrów na bronie z podwójnymi wałkami. Był to do Zetora. Jak nieraz jest brak nam coś tam szybko go przestawić, to zaczepiamy Ferysia, ale musi jeden wejść mu do przodu, bo po prostu nie unosi tego, tylko unosi się przód.
No i też można powiedzieć, że Ferguson jako no, z takich małego gabarytu, no to i ma taką jakąś siłę uciągową też, bo szybciej go zakopie niż po prostu zdławi.
I Perqins oszczędny.
Jest tutaj leciutko tak pod góreczkę ta droga idzie. Sąsiad młócił kukurydzę.
Kukurydzę.
Nie było czym, no było czym zaprowadzić przyczepy puste, no to zaprowadziłem tym, bo w Johnie mieliśmy kapcia. Nasypali
25 ton taki zestaw mamy, dwie przyczepy, że tam zabiera się kukurydzy.
25 ton kukurydzy plus przyczepy i mówią te chłopaki, wyciągniesz ich? Ja mówię, spróbuję. I tak żałowałem, że nie założyłem się o litra gorzały, że to pociągnę. Sam byłem trochę zdziwiony tak, no mówię, może nie da rady, nie? Ale spokojnie tam na polowych biegach spróbowałem raz, przykopał, popuściłem z powrotem do tyłu te przyczepy. I jeszcze raz spróbowałem delikatnym gazem. Widzę, że ma chęci, ale tam, gdzie zrobił ten dołek, podeszła przyczepa pierwszymi kołami i go zatrzymała go.
To właśnie.
Więc cofłem jeszcze raz z powrotem. Mówię, ustańcie z tyłu na łapy we dwóch. Ustali na łapy i przytargałem te przyczepy tu na podwórze, nie? <laughs> Także ciapkiem no nie byłoby pewno szansy, nie?
Można powiedzieć mały byk, że to jest taki.
No a teraz służy nam tylko konkretnie do cyklopa coś tam założyć i do rozsiewacza, do nawozów.
<laughs> Lekkich prac i do rozsiewacza nawozu.
I to jego jest praca na tym gospodarstwie, nie? Mamy do niego bliźniaki, dorobiliśmy.
No właśnie. Na trudne warunki.
Jak było kiedyś mokro, no to po prostu jak spadł z kolejn, ze ścieżki, to już siedział, nie?
Ze ścieżki to już zaraz lgnął.
I jak na przykład sieje się nawóz po orce,
Przed siewem to też właśnie są zakładane kolejne
to robił tam z takie kolejny, nie? A jak ma założone bliźniaki, robi o połowę i ma dużo lżej do ciągnięcia po polu, więc dorzucamy mu bliźniaki, nie?
połowę mniejsze.
I ma te uszy takie tam, nie? Był tam popękany, był, to ja go pospawałem go i on pochodzi od 2 Masseya od 235, nie?
Tego mniejszego.
Od tego mniejszego. Mieli na PGR-ach czy gdzieś chyba. No i sprzedawali go tego Ferysia, a ja za wszelką cenę mówię, musi ta załatwić ten tłumik mi, nie? Mówię, nie wiem co zrobi ta, ale załatw ta ten tłumik, nie? No i załatwili go. No ale to tak jest inny dźwięk, no mamy jakąś tam głupotę do tego. Jakoś to inaczej chodzi i po prostu no tak dbam o ten tłumik, bo nie ma. W internecie próbowałem, patrzałem na różnych stronach, żeby może dostać takiego oryginała tam. Nie ma, nie?
Bardzo dziękujemy rolnikowi za rozmowę i jedziemy przyjrzeć się współczesnemu następcy kultowego MFA 255, czyli nowej, również trzycylindrowej serii Massey Ferguson 4700M. Dotarłem w końcu do Borkowa Kościelnego i jest taka sytuacja, że stoję na lawecie, ale ta laweta dzisiaj nie pojedzie, ponieważ ja osobiście dostarczę ciągnik rolnikowi. Jaki to ciągnik? Za chwileczkę zobaczycie.
To który to ten ciągnik?
Tu mamy akurat ciągnik ten do wydania. To jest 4708M.
Tak myślałem.
To jest 82 konie. Skrzynia Dyna 2. Wzbogacona skrzynię pełzającą.
Aha, i to jest ten model, ta seria trzycylindrowa.
To jest trzycylindrowa, pojemność 3,3 litra pojemności ma tutaj ten ciągniczek. Skrzynia Dyna 2, mamy 6 synchronizowanych biegów. Dodatkowo mamy jeszcze dwa półbiegi żółw zając, gdzie nam daje tutaj skrzynię 24 na 24 z przełożeniami. Fotel pneumatyczny, rewers elektrohydrauliczny z agresywnością.
Mhm. A to są opcje, czy...
To już jest standardowe wyposażenie. Fotel pneumatyczny, klimatyzacja, to jest na takim wyposażeniu.
Czyli kwestie takie obsługowe też zawsze przekazujecie rolnikowi, jak, no bo taka trochę inna sytuacja, że ja dostarczę dzisiaj ten ciągnik.
Tak, jak najbardziej. Tak, zrobimy mu po prostu taką małą niespodziankę.
Tak. Czyli wypadałoby, żebym ja też troszeczkę o tym ciągniku później rolnikowi powiedział, prawda? Żeby to nie było tak, że firma Poltech tutaj nie przekazuje informacji, tylko ja będę takim pośrednikiem dzisiaj.
Oczywiście. Oczywiście. Tak jak tutaj wcześniej wspomniałem, udźwig podnośnika mamy tutaj 3 tony. Mamy w wyposażeniu standardowym dwa zaczepy, górny i dolny, zaczep automatyczny. Są dwa prędkości wałka 540, 540 Eco, gdzie mamy tutaj akurat sterowanie w błotnikach. Są w standardowym wyposażeniu takiego ciągniczka mamy dwa wyjścia hydrauliki. Tutaj akurat klient sobie wystarczająco mu tutaj było to, co teraz jest na wyposażeniu standardowym. I wolny spływ.
Czyli mogłoby być więcej, tak?
Tak, możemy tutaj jeszcze dodatkowo jeszcze trzecią parę wzbogacić.
Mhm. A ten dolny zaczep to też jest taki standard, czy tam jest jakiś wybór po prostu?
Nie, to jest standardowy dolny zaczep, to jest taki standardowy.
Piton Fix jest jakby proponowany przez Masseya Fergusona jako standard.
Tak, Piton Fix, zgadza się. Tak.
Jak to się tym jedzie, bo ja kawałek będę tym jechał.
Tu mamy agresywność, jeżeli chodzi o rewers elektrohydrauliczny. Tu mamy biegi, czyli 6 biegów i dodatkowo mamy jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o biegi pełzające.
Szczerze mówiąc, jest to moim zdaniem bardzo wygodne i szkoda, że nie jest stosowane w większych seriach, że po prostu jest potencjometr, w którym ustawiamy sobie tą agresywność. Nie szukamy gdzieś w tym komputerze, tylko jest fizyczny pokrętło.
Agresywność, tak. Nie, nigdzie. Tak.
To mnie dla zawsze przemawiało, że takie właśnie pokrętła i przyciski, które łatwo gdzieś tam coś uruchomić, dobrze jak są, a nie, że wszystko jednak ten monitor. To...
Oczywiście. To jest bardzo prosty ciągnik przeznaczony do małych gospodarstw. Bardzo dobrze też się sprawdza ten ciągniczek w ładowaczu czołowym, czyli ten rewers elektrohydrauliczny pomaga nam tutaj bardzo funkcjonalnie w gospodarstwie pracować.
Tak, no zwinny ciągnik, tak? Mały zwinny ciągnik, na pewno też ekonomiczny i jeśli nie jest właśnie gospodarstwo jakieś tam nastawione na duże areały i tak jak tutaj mówiliśmy, taki typ gospodarstwa, no to ten ciągnik pewnie będzie sporo pracował.
Tak. Oczywiście. Tu mamy, jeżeli chodzi o podnoszenie podnośnika, czyli tak zwany HR. Tu mamy dwa prędkości wałka, czyli uruchamianie wałka, gdzie przełączanie mamy wałka na 540, 540 Eco z tyłu.
Mhm. Aha, z tyłu jest to
Tak, z tyłu. Tutaj mamy, aby jest, aktywujemy, a jeżeli byśmy chcieli przełączyć, to jest przełączanie z tyłu.
no jest jakaś dźwignia, czy to jest?
Tam jest taka dźwignia, którą to możemy tam zaraz podejdziemy i pokażemy.
No, dobra. Czyli tutaj co też sprzęgło, tak?
Tu jest tak.
Bo tu są dwa, aha, bo jest, od tyłu jest sprzęgło.
Od tyłu, zgadza się. No i tutaj mamy sprzęgło w hamulcu.
Też ciągnik się zatrzymuje bez użycia, czyli z tych dużych serii też przeniesione to rozwiązanie.
Bez użycia sprzęgła. Wszystko jest przeniesione na mały ciągniczek.
A zdradzaliście rolnikowi, że to ja będę jechał?
No jeszcze nie. Dla niego to będzie taką niespodzianką.
No to zobaczymy właśnie, czy nie było przecieku tutaj z firmy, bo <laughs> coś czuję, że nie będzie zaskoczony, ale zobaczymy. Ile ich jest modeli w serii?
To jest 4708, 09 i 10.
Trzy są.
Trzy są.
Czy to jest najmniejsze?
Była 74, ale to jest teraz już zniesione, nie? Czyli tutaj weszła, bo mieliśmy 74 konie, teraz już jest 82 najmniejsze. To spowodowało to emisję spalin, nie? Dlatego to wyparło.
Nie?
Znaczy, no to tam wiadomo, to może być.
Bo może być tuz, nie też oryginalny, czy?
Możemy tutaj zamontować przedni tuz, możemy zamontować do niego ładowacz czołowy, więc jest dużo opcji, nie? I też go wzbogacić o wałek WOM z przodu.
Też nie ma mocniejszej, słabszej tej osi do wyboru?
Niecznie. Nie, tutaj już jest tak jak jest, nie? To jest jedna oś do wyboru.
Ale jest Carraro, tak?
Tu jest z przodu Carraro, z tyłu mamy planetarne. No tutaj można jeszcze powiedzieć, że jest wydatek pompy około 65 litrów.
O, właśnie. I też jest tylko to?
Tak.
Nie ma tam nic do wyboru.
Tu jest, nie, tutaj jest tylko jest to, 65 litrów i to jest wystarczające. To jest wydatek zewnętrznej hydrauliki.
Pasażer jest. W takim małym ciągniczku to już nie jest oczywiste w konkurencji gdzieś tam, że jest siedzenie pasażera, bo te kabiny już na to nie pozwalają, a tutaj jednak
Tak. Pasażera. Jednak uzyskaliśmy tą szerokość. Jeszcze jest bardzo ergonomiczna kabina, przestronna, gdzie się swobodnie czujemy, że jest jeszcze fotel pasażera i możemy dobrze tutaj pracować, nie? Czyli tak jak mówię, przyszłościowo.
tego standardu trochę jest, tak szczerze mówiąc, bo Massey Ferguson już nie obcina gdzieś tam i tego konfiguratora nie męczy, gdzieś tam mechaniczne siedzisko czy klimatyzacja, no to już jest na dzisiejsze czasy standard i myślę, że tak powinno być.
Nie, nie. Tak, tak. Co można jeszcze byłoby dołożyć? Tu można dołożyć, załóżmy, sterowanie wałka WOM.
No, o tak, idealnie, tylko jak w górę jak pójdzie. Dobra, dobra, jest pięknie. No i to niech zostanie. I mam lusterka ustawione. O to chodziło. Teraz mogę ruszać trasę. <laughs> Ruszyłbym bez ustawionych lusterek, nic bym nie widział. A tu trasa bardzo ruchliwa koło was.
Okej. Mam zezwolenie na wyjazd z firmy. Także będziemy odpalać maszynę i jechać. Teraz się tu rozgrzejemy. Trzy cylindry poszły w ruch. Paliwo, paliwo. Nie, paliwo mam. <laughs> Zatankowany jestem. Ciągnik sprawia wrażenie, że na bardzo niskich obrotach pracuje, ale w sumie tak jest, bo to jest 800 tylko obrotów na minutę na biegu jałowym. Szukam pierwszego biegu. Szczerze mówiąc, nawet nie jeździłem nim jeszcze, od razu ruszam w trasę. Zdążę się przyzwyczaić. O, sprzęgło trzeba wyczuć. A, i mam wolne biegi. Mamy tutaj dwa zakresy. Z L teraz przełączam na H. No i teraz dopiero prawdziwa jedynka. Przepraszam za szarpnięcie. Okej. Ruszamy, ruszamy. Przed nami długa droga. Światła trzeba będzie włączyć. Mamy je chyba tutaj. O, to są drogowe, długie. Aha, czyli przełączamy tutaj pstrykiem. Kierunkowskazy tutaj. I jedziemy. Będziemy skręcać w lewo. Chyba dzisiaj nie wyjadę. Bardzo ruchliwa trasa tutaj przy firmie. Ciężarówki, ciężarówki, ciężarówki. Już sobie tutaj mogę w międzyczasie ogrzewanie stosować, chociaż silnik pewnie jeszcze bardzo zimny, także nie ma co. I wyjazd. Od razu czwórka. I lecimy. Pogodę mam bardzo ciekawą na tę trasę. Generalnie 100% czasu pada śnieg i to momentami dość intensywnie. Ale powiem wam coś o tym ciągniku w końcu. Jestem już w okolicy Płońska i tak naprawdę za jakieś 3-4 km według nawigacji będę już u rolnika. Mamy tutaj przekładnię 12 na 12, tak zwana dyna 2, czyli mamy półbieg wyższy i niższy, czyli teraz jadąc na żółwiu mogę sobie nacisnąć i zredukować na żółwia i znów na zająca, to płynnie działa, nie ma z tym problemu na pewno, jeśli chodzi o szarpanie. Zmiana agresywności tutaj, nie wiem, czy wpływa też na zmianę zająca żółwia.
Mam wrażenie, że trochę tak, ale bardziej jednak to wpływa na zmianę kierunku jazdy i łagodność po prostu zmiany kierunku. Mamy 6 biegów głównych i dwa zakresy L i H. Tutaj ten L to już takie naprawdę wolne, wolne biegi pełzające. Chyba najmniejszy 100 metrów na godzinę, czyli naprawdę bardzo wolny. No i co? Mamy tutaj silnik 3,3 litra, trzycylindrowy. Jest to trzycylindrówka i ten model 4708 ma 82 konie i jest najmniejszym modelem z serii. Może być tutaj silnik ten sam, ale o mocy 92 koni lub 100 koni mechanicznych, czyli trzy wersje w tej serii 4700M. Tak naprawdę nowej wersji odświeżonej, która jest od niedawna. No i co? Pojawił się tutaj wyświetlacz, który ma bardzo dużo informacji w zanadrzu, bo nawet tutaj liczy nam przepracowany obszar, przejechany dystans, sobie jeszcze podejrzę, jakieś tam godziny, spalone litry, ale też wyświetla nam spalanie w litrach na godzinę, tutaj na bieżąco, w czasie rzeczywistym i średnie chyba też. Także fajnie to zaadaptowali ten wyświetlacz, że jednak te informacje takie, no, które przydają się przy pracy, gdzieś tam przy kontroli tego, ile zużyliśmy paliwa. Także to tutaj jest i przyciski do obsługi tego wyświetlacza są pod kierownicą. Gaz ręczny, dwie pary wyjść hydraulicznych, mogą być trzy pary opcjonalnie, jeśli rolnik by chciał załączanie przedniego napędu oraz blokady mechanizmu różnicowego. Jakiś tam pakiet oświetleń plus wycieraczka. Mamy tutaj funkcję, dzięki której automatycznie ciągnik będzie dostosowywał półbieg, czyli po zmianie biegu ciągnik zdecyduje, czy ma przełączyć na żółwia, czy też zająca, żeby bardziej dostosować się prędkościowo i żeby nie było szarpnięcia. Działa mi to, miałem to włączone przez chwilę, ale w sumie radzę sobie bez tego też. Taka funkcja dodatkowa, jeśli ktoś się do tego przyzwyczai, pewnie będzie korzystał, jeśli ktoś to zostawi wyłączone, to nie będzie zbytnio zauważał, że tego potrzebuje. No i tutaj jeszcze przycisk, dzięki któremu możemy sobie żółwia zająca zmienić, czyli nie musimy tego robić ręką na dźwigni. Mamy tutaj dodatkowy przycisk i w sumie to jest dobre miejsce, bo przy pracy gdzieś obróconym, takim półobrocie, spoglądając na maszynę, możemy sobie zredukować na żółwia, gdy ciągnikowi robi się ciężko i przycisnąć, gdy robi się lekko. Co wam więcej mogę powiedzieć o tym ciągniku? Z lewej strony to za dużo nie mamy. Mamy hamulec ręczny. Bardzo prosty ciągnik, no nie oczekujmy tutaj od serii 4700 nie wiadomo czego, bo tutaj właśnie chodzi o to, żeby było wszystko proste, mechaniczne, bez zbędnej elektroniki. Choć na przykład taki smaczek jak zmiana biegu bez użycia nogi, tak naprawdę bez użycia pedału sprzęgła jest, bo mamy przycisk w dźwigni drugi, który pozwala nam zmienić bieg. Teraz z trójki przerzucę na czwórkę, przerzuciłem na czwórkę A teraz z czwórki włączę piątkę. I użyłem tylko przycisku na dźwigni, nie użyłem pedału sprzęgła. I w sumie, jeśli wsiada taki niewprawiony kierowca jak ja, czyli ktoś, kto nigdy nie jeździł tym ciągnikiem, nie jest przyzwyczajony do sprzęgła, to łagodniej zrobi to automat, niż ja zrobię to sprzęgłem. Naprawdę. Bardzo łagodnie zmienia te biegi, czy też redukuje. Nie ma najmniejszego problemu i robi to płynnie, co jest fajne. Udźwig tylnego podnośnika 3 tony. Ciągnik może być oryginalnie wyposażony w przedni tuz, WOM. W ciągniku znajduje się też siedzenie pasażera. I to w sumie tak zaadaptowane, tak skonstruowane, że pozwala jeszcze spokojnie wysiąść z tego ciągnika i z powrotem wejść bez składania go. Choć kabina oczywiście nie jest duża, to nie jest ciągnik dużych gabarytów, to tutaj pasażer, no nie mam teraz na próbę żadnego, ale myślę, że spokojnie będzie sobie tutaj siedział i miejsca na nogi będzie miał. Za chwileczkę będę na miejscu, spoglądam, czy czasami już nie przejechałem tego gospodarstwa, bo gospodarz się zdziwi, że ciągnik, który dzisiaj ma do niego dojechać, przejechał. Ja chyba jeszcze kawałek, tak, jeszcze kawałek będziemy jechać i za chwileczkę będziemy na miejscu u rolnika. Zobaczymy jego reakcję. Czuję, że ktoś tam już z firmy, w której został kupiony ten ciągnik, jest i zdradził, jak wygląda dostarczenie tego ciągnika. A może nie, może ciągle rolnik jest przekonany o tym, że wjedzie on do niego na podwórko na lawecie. Nie wiem, tego nie wiem, zobaczymy. Tak czy siak ciągnik zostanie dostarczony osobiście przeze mnie. Zobaczymy, ile leci. Bardzo nierówna droga tutaj jest, ale włączamy szóstkę. Próbujemy. 41,5 km na godzinę pędzi ten ciągnik. Na żółwiu! Ha! Nie przełączyłem na zająca. Dobra, lecimy teraz na zającu. VMAX. Czy będzie więcej? Nie, 41,5. Czyli zarówno na żółwiu, jak i na zającu możemy osiągnąć maksymalną prędkość. Ale oczywiście na zającu mamy tylko 1800 obrotów i to wystarcza, by jechać maksymalną prędkością. Czyli fajny punkt, bo nie spalamy bez sensu paliwa. No i mamy ciszej w kabinie. Przednia oś Carraro, czyli gdzieś tam standardowo. No i muszę przyznać, że jadąc po tych dziurach wcale nie odczuwam jakiejś nie wiadomo jakiego dyskomfortu. Wiadomo, że nie ma tej amortyzacji, ciągnik czasami wpada w takie turbulencje lekkie, ale pomimo tego myślę, że jest wiele innych ciągników, które poradziłyby sobie tutaj gorzej na tych wybojach. No mam też siedzenie pneumatyczne, które jest w standardzie, więc to też na pewno robi robota.
Dzień dobry. Czy zamawiał pan taki ciągnik?
Zamawiałem.
<laughs> Wiedział pan, że ja przyjadę?
No,
Zdradzili, co?
do końca pewny nie byłem.
Widać, że zdradzili.
No już przedstawiciel przyjechał troszeczkę wcześniej, no ale tak to powiem panu, no zaskoczony jestem, bo czekałem długo i się w końcu doczekałem.
<laughs> No, kawałek się miałem okazję przejechać i wszystko działa. <laughs> Sprawdzone wstępnie, tak?
Sprawuje się jak na razie.
Tak, powinienem taką naklejkę nakleić, że sprawdzone już teraz, dostarczone.
Aha.
Ale nie, naprawdę fajny ciągnik. Skąd decyzja, że akurat taki?
No jest kilka takich szczegółów. Na pewno komfort jazdy.
Siadamy, tam jest ciepło.
Komfort jazdy na pewno jest. Udźwig. To było głównym takim.
Aha, czyli też to miało znaczenie, tak, przy wyborze.
Tak. No i masa ciągnika. Jest jak jest udźwig, to i musi być masa niestety.
No właśnie, bo ja tu słyszałem, że to warzywniczo tutaj, tak?
Tak, tak. No tak nastawiony jestem na produkcję warzyw, owoców mięs.
Warzywniczo. Mhm. Czyli taki ciągniczek, kurczę, będzie pracował, to nie będzie tak, że on będzie stał, tylko będzie miał pewnie...
Nie, no będzie. Takich sadzarka, bo specjalna pod niego sadzarka chwytakowa kupiona.
Aha. Mhm.
No i też jako tam pomocniczy ciągnik taki będzie chodził, no a to opryskiwacz, a niestety w produkcji warzyw i truskawki opryskiwacz jest niezbędny.
Mhm. No tak, no to będzie non-stop łapany za szyję.
No i ciągnięty na pole.
<laughs> No, ale nóweczka, pachnie nóweczką, wszystko się wypala, jak jechałem, to ten zapach, nie?
<laughs>
Farba, farba.
No fajnie, fajne uczucie. Siedzieć w pierwszy i poczuć ten zapach.
Bo to jest, rozumiem, pierwszy taki Massey Ferguson w ogóle z marką do czynienia kiedyś pan miał?
Tak, nie, to jest pierwszy.
Jakieś tam 255 czy coś? Nie, nic nie.
Nie.
Nie było w gospodarstwie.
Nie, co z Fergusona jest to pierwszy Ferguson. No i mam Ursus C330 i dwa Zetory.
A co innego do tej pory pracowało? Zatory jakieś większe, czy?
No ten będzie pomocniczy, a główny będzie Proxima 90.
Aha.
Ten koniami dużo nie odbiega, także myślę, że część sprzętów przejmie <laughs> też od tamtego, jeśli będzie się sprawował w nim.
Mhm. No 82 konie, taki mały, mały szkrab w sumie, rozstawem osi i tak dalej, ale no te konie to są, nie?
No mam nadzieję, że one się znajdą w polu.
<laughs> Tak, to dopiero wyjdzie, prawda?
<laughs>
Nie, no fajnie się tym ciągnikiem jedzie, cieplutko, klima, wszystko na lato.
No latem nie bez klimatyzacji to by było pewnie ciężko, bo tu za dużo szyb jest.
No w takiej, no to właśnie ci, którzy gdzieś tam jeszcze starszą generacją pracują, no to a tam klima i tak dalej, nie? No tylko tam sobie otworzą szybę i im nie szkoda, nie? A tutaj otworzyć szybę i to wszystko zakurzyć, to jednak szkoda tego wszystkiego, żeby ta warstwa kurzu tutaj osiadła i szpeciła ten ciągnik.
A tutaj i szpeciła ten ciągnik, tak za ładny jest, pierwszy raz
No. No, na spokojnie. Ręczny zaciągnąłem do po lewo, żeby nie zleciał. No i czułe sprzęgło, trzeba uważać, kurczę, trzeba... Ale jak każdy, to trzeba, o, trzeba wyczuć, nie?
szarpie. Oj, trzeba.
O, duży bieg jakiś. Rozkład biegów zauważyłem, że tak jak w samochodzie. Jest jedynka, dwójka chyba nie pomieszali.
Tak, tak, to akurat tak. Tylko trzeba zobaczyć, się upewnić.
<laughs> Otóż to. O, kierownica.
No też fajny gadżet, bo to dosyć wysoko było.
Tak, bo jak jest rozłożone siedzonko, to wypada chyba sobie podnieść, żeby tutaj przejść, nie? Chociaż i tak jest tutaj naprawdę miejsce, bo te...
No, no. Ale miejsca, bo jak się patrzyłem, jeździło u znajomego Kubotą, to nie, to troszeczkę tego miejsca tam brakowało dla pasażera.
No.
A tutaj patrzę, że takie
Nie, no naprawdę sobie usiadłem i nie. No na nogi to mam, bo czasami tu brakuje po prostu tego miejsca, żeby nogi wyciągnąć.
przestrzeni wolnej.
No.
No i co do prędkości też byłem przyzwyczajony do skrzyni 30, to 40 już czuć.
<laughs> No 41,5 tutaj prułem momentami. Na pewno będzie uśmiech na twarzy, jak będzie się pan przesiadał gdzieś tam z Ursusa na to, to już sobie pojeżdżę, nie?
Już jest. <laughs>
<laughs>
Nie no, już co do Zetora to już jest dużo tutaj przyjemniej. To tamten ciągnik już jest, mi się wydaje, fajny, ale ten to już taki... Tego mam nadzieję, że spalanie też będzie tutaj niewysokie. Co czytałem, jest tu takie spalanie dosyć fajne.
No to wyjdzie na pewno przy pracach, jakiś tam będzie agregowany, to się sprawdzi, ale no 3 cylindry, 3 litra. Na pewno będzie ekonomiczny, jak będzie sobie gdzieś tam pyrkał, stał i ten. Także myślę, że...
Znaczy pyrkać, no takie uprawy są, że on właśnie czasami to będzie takie pół dnia to sobie pyrka właśnie.
No właśnie.
Bo w sadzarce niestety pogonić nie można. Dlatego dodatkowo wziąłem tutaj skrzynię pełzającą.
Aha, czyli to jest jakby dodatkowo, tak, że...
Tak, tak, tak.
No one tam nawet 100 metrów na godzinę chyba tak wolno potrafią. Czyli można bardzo wolno tym ciągnikiem jechać.
No aż tak wolno nie będziemy jeździć, ale właśnie bałem się, że jeśli bym wziął normalną, to może być troszeczkę ta jedynka przyszybka.
<laughs> Mhm. <laughs> No dobrze, jesteśmy po przejażdżce. Rolnik z uśmiechem prowadził swój nowy nabytek. Nie mogło być inaczej.
No i tutaj w ramach mały upominek od firmy Poltech dla stałego klienta.
A dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Na pewno się przyda z tego, co tu patrzę.
No taki będzie w czym prowadzić, widzę tutaj.
No na pewno. Tak.
Tak, tak.
Co założyć na głowę przede wszystkim. <laughs>
Tak, to się zostawi w ciągniku i niech tutaj służy.
Zostawiamy rolnika ze swoim nowym nabytkiem i zmierzamy do domu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Obserwujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, za pomocą przycisku subskrybuj, zostawcie łapkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się!